Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a dzisiaj naszym gościem jest Aleksander Karkosz z Wydziału Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Dzień dobry.
Witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich słuchających.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o oszustwach, oszustwach, o których słyszymy coraz więcej, oszustwach, które co ważne nie dotyczą już tylko seniorów, a oszuści zaatakowali ponownie w Wałbrzychu.
A atakują w zasadzie, jakby tak spojrzeć od początku roku, ale faktycznie te ostatnie dni teraz mamy takie nasilenie tych, tych przestępstw. Jest to zasada, o której wielokrotnie sobie wspominaliśmy, że to jest taka trochę sinusoida, jest na przykład dwa trzy miesiące ciszy, później jest ten moment ataku. No i właśnie w tym momencie się znajdujemy, w tym, w tym momencie ataku, tak sobie to nazwijmy.
To nie jest też tak, że my możemy założyć chyba, że te oszustwa kiedyś przestaną być jak gdyby popularne wśród przestępców, bo kiedyś, żeby przestępca ukradł coś nam, musiał się włamać do mieszkania, a znak czasów jest taki, że my dzisiaj dużo rzeczy robimy cyfrowo. No i to chyba będzie już na porządku dziennym tego typu przestępstwa.
Dokładnie. My łapiemy, oni zmieniają metody i to się będzie tak, myślę, zmieniało z biegiem lat. Spotykaliśmy się przecież rok temu, dwa lata temu, mówiliśmy, omawialiśmy metody i nic się nie zmieniło tak naprawdę na tym, w tym zakresie. Zmieniły się ich sposoby, te legendy, które wykorzystują do działania, ale oni dalej działają, dalej próbują nas oszukać, próbują dojść do tych naszych pieniędzy. I właśnie ten znak czasu, tak jak powiedziane, kiedyś musieli się włamać, czyli musieli przyjść fizycznie pod nasz adres, to było duże zagrożenie zostania wykrytym, złapanym na gorącym uczynku. Różnie mogła się taka, wtedy takie włamanie potoczyć. Szybko chyba sobie przekalkulowali, że lepiej siedzieć w ciepłym domu gdzieś daleko od zagrożenia, a wyciągać nierzadko dużo większe pieniądze.
To jest tak, że te legendy się zmieniają. My kiedyś rozmawialiśmy, kiedyś bardzo dużo mówiło się o tym, że oszuści podszywają się pod pracowników gazowni, pod pracowników spółdzielni, ośrodka pomocy społecznej na przykład. Teraz coraz częściej mam wrażenie, że to są dwie takie dominujące legendy, prawda? Policjant i bankowiec.
Dokładnie tak. Dwie takie, które teraz, no, jakbyśmy spojrzeli na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, który no, w zasadzie dopiero nam się rozpoczął, dwie takie dominujące metody to mamy metodę na policjanta. To jest w zasadzie powrót troszeczkę tej metody, czyli wykorzystanie, no niestety, wizerunku naszego munduru, żeby wzbudzić zaufanie, że pracujemy nad jakąś zorganizowaną grupą przestępczą, którą chcemy rozpracować. A druga to jest wykorzystanie z kolei właśnie najczęściej wizerunku jakiegoś banku, pod pretekstem, że nasze pieniądze w naszym banku albo są zagrożone i musimy coś tutaj podjąć, jakieś działania, albo ktoś próbuje wy- pobrać kredyt na nasze dane i z kolei znowu musimy tutaj podjąć jakieś działania.
Chciałbym, żebyśmy trochę bardziej szczegółowo poopowiadali. Metoda na policjanta to nie jest tak, że przebieraniec, umówmy się, przychodzi do nas, puka do drzwi i mówi, potrzebuję zabezpieczyć państwa pieniądze. To jest cały etap, prawda, telefonicznej rozmowy.
To, to jest cały schemat, jakby sobie tak rozłożyć na czynniki pierwsze. Jest telefon. W jednym przypadku w ogóle mieliśmy też dodany element poczty, to też tak gdzieś sięgając pamięcią, to kiedyś było.
czyli tych przesyłek, które nie mogą dojść, a potem się pojawiał drugi telefon od policjanta. Tak czy inaczej jest telefon od kogoś, kto podaje się za funkcjonariusza policji, który twierdzi, że nasze pieniądze, nasze oszczędności są zagrożone, wypytuje nas o ilość tych pieniędzy w domu, a także o te pieniądze, które są w banku i twierdząc, że rozpracowuje jakąś grupę przestępczą, która ma nas na celowniku, no to żeby zabezpieczyć te pieniądze, żeby nic im się nie stało, to pod nasz dom podjedzie nieumundurowany funkcjonariusz policji, żeby nie wzbudzać jakichś tam podejrzeń i proszę mu przekazać pieniądze. No i no niestety ta metoda dalej działa. Mamy takie przypadki cztery w tym momencie od początku tego roku u nas w naszym powiecie wałbrzyskim. Ja tak się posiłkuję, tutaj spoglądam, no rekordzista w tym roku pięćdziesiąt cztery tysiące złotych niestety taką metodą stracił. To jest potężna suma pieniędzy.
Powiedzmy jasno, policjant nigdy do nas nie przyjdzie i nie weźmie od nas pieniędzy.
Nie ma takiej możliwości. Polskie przepisy w ogóle nie dopuszczają e, takiej sytuacji, żeby policjant wziął od nas gotówkę. Jedyna taka opcja to jest mandat gotówkowy, ale on jest wydawany tylko osobom, które przebywają tylko czasowo na terenie Rzeczpospolitej Polskiej e, albo nie mają stałego miejsca zamieszkania, więc co do zasady nie powinno nas coś takiego spotkać. E, nie zabezpieczamy pieniędzy, nie prowadzimy żadnych depozytów, w których byśmy właśnie przed jakimiś przestępcami chronili. Od tego są banki, a nie my jako policja.
A zdarzały się takie sytuacje, że osoby oszukane takim rzekomym policjantom wyrzucały nawet te pieniądze po prostu przez okno, prawda?
Tak, mówimy o sytuacjach, gdzie te pieniądze są wydawane właśnie w siatkach foliowych, czy ten ostatni przykład, który dałem, pieniądze wydane w opakowaniu po perfumach.
Legenda na bankowca brzmi nieco podobnie
Brzmi podobnie, ale nie ma elementu kogoś, kto przychodzi pod nasz adres. Znowu tam jest ten tak zwany pobierak, jak my go nazywamy, czyli ten przestępca, który przychodzi i tu jest ten punkt, tak, tak, dokładnie, który się podaje za policjanta, ale on przychodzi pod nasze drzwi i tu się naraża.
przy policjancie.
To jest ten taki newralgiczny dla niego moment, gdzie on może zostać złapany. W przypadku bankowca nikt nigdy do nas nie przychodzi. Jest to telefon od rzekomego pracownika banku, tutaj różne wydziały rzekomo zajmujące się bezpieczeństwem, którzy dzwonią do nas i mówią, że nasze pieniądze są zagrożone, bo albo ktoś się włamuje na nasze konto, albo ktoś próbuje pobrać kredyt na nasze dane. I proszą nas, żebyśmy na przykład przelali pieniądze na konto techniczne, które będzie tymczasowe celem zabezpieczenia naszych pieniędzy. No a my przelewamy pieniądze na to konto, a to konto wcale do nas nie należy, no i pieniądze już bezpowrotnie znikają.
I tutaj w tym przypadku, o ile tam było mowa o tym, żeby pamiętać, że policja nigdy nie bierze pieniędzy od nikogo, to tutaj w tym przypadku warto chyba pamiętać o takiej sytuacji, że nigdy nie podajemy loginów czy haseł do swojego konta przez telefon komukolwiek.
Brzmi oczywiście, prawda? Aczkolwiek ludzie dalej podają te swoje loginy, hasła, ba, nawet PESEL-e, daty urodzenia czy dane bardzo wrażliwe, które pozwalają przestępcom nie tylko przelać pieniądze, ale na ich dane zaciągnąć również zobowiązania kredytowe.
Sięgam pamięcią do zeszłego roku, gdzie rekordzista w Wałbrzychu stracił dwieście piętnaście tysięcy złotych, aczkolwiek on wpłacił tylko tysiąc pięćset złotych, ale przez udostępnienie swoich danych, łącznie ze skanami dowodów osobistych, zostały zaciągnięte na niego zobowiązania, łączna pula wyniosła dwieście piętnaście tysięcy złotych, więc no tak.
To, jak bardzo przestępcy potrafią wykorzystywać nowe metody, nowe okoliczności, pokazuje chyba też fakt, że przestępcy potrafią już wykorzystywać nawet blika, który zyskał u nas bardzo dużą popularność w Polsce i tym, tym blikiem wyłudzają po prostu też pieniądze, prawda?
Oczywiście, no to metoda sama w sobie nie jest nowa, ona też wraca sobie tak falowo. Blik jest fajnym rozwiązaniem, większość, myślę, z nas używa tego rozwiązania, aczkolwiek też trzeba pamiętać, że musimy się z nim posługiwać w sposób bezpieczny. Myślę, że taką najważniejszą zasadą absolutnie jest to, że jeżeli podamy gdziekolwiek numer Blik, to przychodzi do nas zawsze autoryzacja na telefon i widzimy kwotę, więc jeżeli już w ogóle podaliśmy komuś ten numer Blik, przychodzi autoryzacja, nie, nie, nie akceptujmy jej tak na ślepo, tak z automatu.
I tam widzimy kwotę przelewu.
Zatrzymajmy się w tym momencie, spójrzmy, czy to, co jest na tym powiadomieniu, jest zgodne z tym, co myśmy chcieli w ogóle zrobić.
W ostatnim czasie też coraz częściej słyszymy o próbach oszustwa poprzez komunikatory internetowe, czyli pojawia się wiadomość: mamo, tato, kochani, straciłem telefon, bo wpadł mi gdzieś. Na czym to polega? Jak tutaj przestępcy działają?
Znowu metoda zdalna i też połączona z Blikiem troszeczkę. One się przeplatają bardzo często, te metody. Tych takich usiłowań, znaczy usiłowań, dokonań mieliśmy cztery, czyli w zasadzie tyle samo, co na metodą na policjanta. One, one są dość podobne tak na mocy. Chodzi o to, że na nasz, bardzo często jest komunikator WhatsApp wykorzystywany do tego, dostajemy z nieznanego numeru informację, wiadomość, aczkolwiek podszywającą się pod członka naszej rodziny, że no piszą z nowego numeru, bo ten stary właśnie uszkodził się telefon, na przykład wpadł do wody, cokolwiek. Tutaj można legend wymyślić w nieskończoność. Z prośbą, no mamo, no to potrzebuję teraz kupić nowy telefon, pomóż mi, jak dostanę wypłatę, to ci oddam pieniądze. I tutaj jest różnie. Niektórzy przelewają właśnie na jakieś wskazane konto pieniądze, albo mamo, daj mi numer Blik, ja sobie wypłacę. No i tutaj te metody się znowu przenikają, prawda?
Potrzebuję pieniędzy.
No i tym numerem Blik wypłacają sobie w bankomacie sumy pieniędzy i to często dość duże sumy pieniędzy.
Kiedyś było tak, że my mówiliśmy, ostrzegaliśmy przede wszystkim seniorów, bo to oni najczęściej jak gdyby padali ofiarami tych oszustów. Dzisiaj już chyba tak nie ma. Dzisiaj każda osoba w każdym wieku, niezależnie od wykształcenia, także niezależnie od zawodu i właśnie niezależnie od wieku może paść ofiarą takiego oszustwa.
To jest bardzo ważna uwaga, bo musimy wyjść właśnie z tego sposobu myślenia. Nawet nasze kampanie profilaktyczne, informacyjne z reguły były nakierowane na osoby sześćdziesiąt pięć plus, czyli na tak zwanych seniorów.
Aczkolwiek ofiarami tych oszustw wszystkich padają już osoby w bardzo różnym wieku. W dniu wczorajszym metodą właśnie tego podszywania się pod pracownika banku został oszukany mężczyzna w wieku dwudziestu jeden lat, a stracił ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Więc nie tylko seniorzy, tylko w zasadzie cała skala wszystkich mieszkańców, nie tylko powiatu wałbrzyskiego, ale całej Polski muszą znać to chociaż podstawowe zasady bezpieczeństwa, żeby nie dać się oszukać.
Bo to jest często też tak, że ci oszuści to nie są ludzie, którzy działają stąd. To właśnie ten internet daje tę możliwość, że oni mogą działać jednocześnie na terenie całego kraju, prawda?
Na terenie całego kraju, a nawet poza nim.
Mhm.
No, internet otwiera nam w zasadzie cały świat. E, bardzo często też się zdarza, że nawet w tych legendach na policjanta e, ten pobierak to jest jedna z osób, które pobierają te pieniądze, ale on dostaje zlecenie od kogoś z drugiego końca Polski i przesyła te pieniądze na przykład później paczkomatem, więc
Mhm. To może być przypadkowa osoba, która miała pójść i coś odebrać po prostu.
to może być zupełnie przypadkowy człowiek.
I na...
Dokładnie, on być może nawet nie wie, co odbiera, albo podejrzewa, co odbiera, ale z racji tego, że też jakiś tam procent z tego otrzymuje, to bierze to ryzyko na siebie.
Jak reagować? Dostajemy telefon od policjanta, że nasze pieniądze są zagrożone, dostajemy telefon od pracownika banku, że nasze pieniądze są zagrożone, bo tutaj podobnie to brzmi. No i co wtedy zrobić?
Jest kilka złotych zasad, które niezależnie od legendy zawsze będą działały. Taką zawsze punkt pierwszy we wszystkich zasadach to jest zachowaj spokój. Wszystkie te legendy mają jeden cel. Stworzyć pewną presję, że działaj tu i teraz, bo stracisz pieniądze, bo komuś się coś stanie, bo ktoś pójdzie do więzienia. Trzeba się zatrzymać na chwilkę, uspokoić, rozłączyć
Czyli mają zmusić nas do tego, żebyśmy decyzję szybko podejmowali.
natychmiastowego, dokładnie, do natychmiastowego działania, a nie, wręcz przeciwnie, my musimy się uspokoić, pomyśleć, czy coś takiego w ogóle mogło się stać, rozłączyć z trwającego połączenia telefonicznego i co drugie, taki punkt drugi, jakbyśmy chcieli sobie tutaj wskazać, to zweryfikowanie tego rozmówcy. Czyli jeżeli dzwonił do mnie bank, to ja oddzwaniam teraz na oficjalną infolinię banku. Wszystkie przy, połączenia przychodzące na nasz telefon można zmanipulować do tego stopnia, że wyświetli nam się na telefonie nazwa Bank X Y.
Mhm. Mhm.
A w drugą stronę to nie działa. Czyli ja dzwoniąc ze swojego telefonu na infolinię banku wiem, że połączyłem się z tym bankiem i mogę ich zapytać, czy taki pracownik do mnie faktycznie dzwonił. Policja to samo, czy nasz krewny, znajomy, dzwonimy do niego, pytamy, słuchaj, pisałeś do mnie, potrzebujesz tych pieniędzy, czy nie potrzebujesz pieniędzy, ale to ja dzwonię do nich.
Czyli jeżeli zadzwoni do nas ktoś, kto mówi, że jest policjantem i potrzebuje od nas zabezpieczyć nasze pieniądze, bo, bo grozi nam kradzież, to odzwaniać później na lokalną komendę, komisariat policji najbliższy po prostu?
Numer sto dwanaście. Po prostu dzwonimy na numer sto dwanaście, informujemy, że taki telefon do nas wpłynął, prosimy o weryfikację.
Mhm.
To przez system centralnego powiadamiania ratunkowego wpadnie do dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu i ten do nas oddzwoni i nas poinformuje, co z tym dalej zrobić. Ważne jest tutaj, tu jeszcze raz bym chciał podkreślić, że musimy się rozłączyć z trwającej rozmowy z oszustem, czy potencjalnym oszustem, bo ci oszuści znowu wychodzą naprzeciw temu wszystkiemu, co my jako policja mówimy.
Rozmawiając ze swoimi ofiarami mówili: dobrze, to proszę się teraz w celu zweryfikowania mnie nie rozłączać, wklepać na swoim telefonie na przykład sto dwanaście albo dziewięć dziewięć siedem, połączy pan się z policją, oni potwierdzą moje dane. No tylko, że nie rozłączyliśmy się z trwającej rozmowy, coś sobie wklepaliśmy w telefon, oni w międzyczasie podali sobie słuchawkę, mamy inny głos, być może mężczyznę, kobietę, który potwierdza, że tak, rozmawia pan z policjantem, no tylko, że dalej rozmawiamy z oszustami.
Ktoś inny telefon brał. Jak reagować, jeżeli już zostaliśmy, staliśmy się ofiarą oszustwa, jeżeli uświadomiliśmy sobie, że ten telefon, no jednak to nie był prawdziwy pracownik banku czy innej instytucji, straciliśmy te pieniądze, wchodzimy na konto i widzimy, że tych pieniędzy nie ma. Co wtedy robić? Ludzie się nie wstydzą, zgłaszają takie sytuacje?
Tak naprawdę ciężko powiedzieć. Ta statystyka, którą my posiadamy, to jest statystyka ludzi, którzy faktycznie mieli tą odwagę przyjść do nas i powiedzieć o tym wszystkim. Na pewno jest pewna szara strefa ludzi, którzy właśnie, czy choćby ze wstydu, nie chcieli o tym powiedzieć, żeby nie musieć się z tego tłumaczyć. Jest to zupełnie zrozumiałe. Każdemu z nas jest tak czysto po ludzku głupio, że dał się oszukać. Czasami metodami, o których przecież od wielu lat powtarzamy i, i ostrzegamy przed nimi.
Ale zgłoszenie daje tę szansę, że ci przestępcy zostaną po prostu złapani?
Oczywiście. Końcówka choćby dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jeżeli wejdziemy sobie na, na stronę internetową Komendy Miejskiej, e, zobaczymy kilka artykułów dotyczących właśnie tego, że funkcjonariusze w Wałbrzychu zatrzymywali tych ludzi. E, te nasze działania były ogólnopolskie w zasadzie, bo tak jak sobie powiedzieliśmy, czasami ten przestępca siedzi gdzieś daleko w Polsce. E, nasi funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego nawet w Stargardzie Szczecińskim w zeszłym roku zatrzymywali ludzi, którym były stawiane zarzuty właśnie za popełnianie takich przestępstw metodami na wnuczka, na policjanta. Ja bym rozszerzył też trochę ten katalog, nie tylko osoby, które zostały oszukane, ale nawet te osoby, które usiłowano oszukać, a znały te zasady i nie dały się oszukać. Od tych osób też bardzo ważne jest dla nas, żebyśmy otrzymali sygnał, że ktoś próbował ich oszukać, z jakiego numeru telefonu na przykład dzwonił, kiedy dzwonił, jakie informacje chciał. Mówiliśmy sobie o tym, o, o tych falach, że raz są te przestępstwa, raz ich nie ma. Jeżeli one się zaczynają i my dostaniemy szybko sygnał, że oni zaczęli działać znowu w naszym rejonie, szybko jesteśmy w stanie postawić na nogi zespół Wydziału Kryminalnego, który już jest w gotowości i czeka na kolejne sygnały i podejmuje działania. Im mniej takich sygnałów dla nas, tym mniej informacji, mniej informacji, tym ciężej zatrzymać sprawcę.
Już na koniec e, przypomnijmy, na stronie Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu e, jest bardzo dużo informacji o tym, jak się nie, nie dać oszukać, jak sobie radzić w takich sytuacjach. Wy nawet takie spotkania wideo prowadzicie, prawda?
Dokładnie. Źródeł jest co najmniej kilka. Po pierwsze strona internetowa Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Tam szeroko, nie tylko o oszustwach, ale ogólnie dowiemy się, co się dzieje w naszym powiecie. Jest kanał na no, dość znanej platformie przecież na YouTubie, gdzie mamy swoje filmy poświęcone typowo oszustwom. Ale tutaj pozwolę sobie jeszcze wskazać jedno miejsce. Kampania reklamowa prowadzona przez wspólnie policję, telewizję Puls, i znany program Lombard. Znam te numery, czyli wpisujemy w przeglądarkę hashtag znam te numery. Cała strona internetowa poświęcona oszustwom właśnie na wnuczka, na policjanta, gdzie znajdziemy wszystkie zasady, jak się nie dać oszukać, gdzie znajdziemy statystykę, ile tych oszustw było na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, jaka suma pieniędzy zniknęła w całej Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Podpowiem, że to było sto trzydzieści dziewięć milionów złotych.
Czyli gigantyczne kwoty.
Gigantyczne pieniądze.
Aleksander Karkosz, Wydział Prewencji Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.